Cześć, Training Log 11. Przechodząc do konkretów, w tym tygodniu uciąłem jeden dzień treningowy, więc zrobiłem tylko 3 treningi, w tym dwa tak jak zawsze były planowane, plus jeden delikatnie pomieszany. Ze względu na regenerację, jak już wcześniej wspominałem, na deficyt, więc po prostu nie czułem się na siłach, żeby wycisnąć z siebie te 4 treningi, szczególnie jeśli miały być tak produktywne, jak planowałem. Więc mniejsza objętość i tym samym mniejsza częstotliwość sprawiły, że wciąż mogę trenować ciężko, ale z tego się regenerować. Pierwsze 2 dni poszły bardzo dobrze, wyciskanie o dziwo również, co mnie bardzo cieszy, bo szczególnie gdy jestem w deficycie, to ono leci pierwsze. No ale jednak pojawił się mały fail po ostatnich świetnych ciągach. 230 w hack deadlift niestety nie poszło i to zobaczycie na samym początku. Była to decyzja bardziej motywowana wiarą, że może się uda, niżeli faktycznymi przesłankami, że to zrobię w tą sobotę, dlatego że ostatnie ciągi były świetne, ostatnie tygodnie ciągów, jednak po całym tygodniu właśnie na tej redukcji plus trochę średnio spałem i finalnie już jak robiłem rozgrzewkę do 200 kilo wszystko ruszało się stosunkowo lekko, ale nie czułem tej pewności, że to faktycznie pójdzie, że tam faktycznie coś się wydarzy. Jednak po prostu postanowiłem to spróbować. Nie siadło, siądzie za jakiś czas zapewne, jak troszeczkę bardziej wrócę do normy, jeśli chodzi o jedzenie i może spanie, ale mówię po prostu tak jak jest. Zdecydowałem się spróbować. Normalnie nikomu bym nie doradził takiego testu w takich warunkach. Jednak po prostu, gdy się rozgrzewałem, stwierdziłem, że a nuż, może się uda, dlatego że często w te gorsze dni, w dni z gorszym samopoczuciem, nieraz udało mi się robić przyzwoite wyniki. Plus po prostu lubię ten ciąg i lubię testować teraz jej bieżące możliwości w nim. Jednak przyznam, że finalnie, już nawet jak zakładałem ten ciężar, nie miałem specjalnie wiary w to, że on tego dnia pójdzie, więc to raczej byłaby miła niespodzianka, gdyby poszła, ale mówię jak jest. Jeśli coś się nie udaje albo podejmę decyzję, która jest nietrafiona, również będę się tym dzielił, bo to nie ma być tylko log o tym, że po prostu moje treningi fajnie idą. Więc zobaczycie to już za chwilę, a resztę treningu omówimy dalej. Tutaj podejście numer 2, które nawet się nie oderwało. Pierwsze niestety się nie nagrało, ale było niewiele lepsze. Za to low bar 140 na 4, 123 razy 6, wszystko z relatywnym zapasem. I byłem bardzo przyjemnie zaskoczony tym, że przysiad i wyciskanie, które zaraz zobaczycie, idą mimo wszystko bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście biorę pod uwagę to, że mogą znienacka stanąć i trzeba będzie gdzieś tam wyregulować ciężary, zmniejszyć troszkę obciążenia i finalnie trenować przez pewien okres trochę lżej, ale póki mimo deficytu, mimo średniej regeneracji jestem w stanie dokładać czy utrzymywać bieżący bieżącą intensywność i bieżącą objętość. Będę na niej cisnął. Jednak najbardziej jestem zadowolony tym, że do przysiadu wróciło się po tych tygodniach bardzo przyjemnie. Biodro nie ciągnie, nic w pachwinie nie przeszkadza, sporadycznie coś tylko się odzywa przy wykrokach, więc po prostu taki postęp również biorę. Wyciskanie 115 na 5, 3 i 3 powtórzenia, RP 9, 10. Tutaj po prostu w trakcie rozgrzewki czułem, że jest całkiem spoko, więc wskoczę na coś wyżej, szczególnie te 110 z ostatniego razu dały mi całkiem dużo pewności siebie i mimo to, że nie zrobiłem wszystkich powtórzeń, wiem, że 115 to jest coś, co będziemy teraz żyłować. Drugiego dnia, to był ten trening pomieszany z ciągiem, zrobiłem tylko szybką ławę 120 na 3, 105 na 10. Tylko dwie serie, tylko żeby troszkę przepompować klatę i po prostu lubię wyciskać stosunkowo często, bo bardzo szybko zapominam, jak wygląda technika. RDL. Tutaj zdecydowałem się zwiększyć intensywność, uciąć powtórzenia i naprawdę skupić się na tym, żeby po prostu było ciężko, ale pod względną kontrolą. Jak mówiłem wcześniej, myślałem, by 130 kg doprowadzić do serii na 8, jednak nie czuję, że będzie to odpowiednie, jeśli chodzi właśnie o regenerację. Tutaj uciąłem serię, ale za to ciężar w każdej serii był adekwatnym wyzwaniem i może uda się wynik poprawić. Chin-ups. Podciąganie podchwytem, dwie serie po 8. To była szybka wymiana za ściąganie drążka, który był zajęty i przy okazji chciałem zobaczyć, jak po przerwie będzie w ogóle wyglądać u mnie to ćwiczenie, ale jak będzie czuł się mój bark, bo w zależności od rodzaju chwytu sprawiał mniejsze lub większe problemy i mogę powiedzieć, że jest zadziwiająco dobrze. No i na końcu modlitewnik 35 kg, 3 serie, 10, 8, 6 powtórzeń. Doszedłem do ciężaru, w którym trzeba pewnie będzie zostać na dłużej. Chciałbym tutaj upolować 3 ósemki, 3 dziesiątki. To byłby idealny scenariusz, trochę tak jak w uginaniu hantlami, więc na ten moment super szybka progresja dobiegła końca.